Poseł na Sejm ujawnił swoją orientację. Politycy rozsiewali plotki, w lipcu bieżącego roku doszło do kolejnego, głośnego medialnie coming outu. Poseł na Sejm z ramienia Koalicji Obywatelskiej, Marcin Józefaciuk, otwarcie powiedział, że jest osobą homoseksualną. Teraz w wywiadzie dla Repliki ujawnił, dlaczego zdecydował się na taki krok. Złożyła się na to presja i świadomość plotek, jakie krążyły o nim w Sejmie. Marcin Józefaciuk, coming out. W lipcu 2024 roku Marcin Józefaciuk, poseł na Sejm RP z ramienia Koalicji Obywatelskiej, powiedział otwarcie o swojej homoseksualnej orientacji. Zrobił to w rozmowie z Plejadą, jednocześnie kończąc wszelkie domysły na swój temat. Jestem przedstawicielem społeczności LGBTQ+, czyli podobają mi się chłopcy, a raczej mężczyźni. Jednocześnie zaznaczył, że nie traktuje tego tematu jako czegoś istotnego. Życie prywatne woli zachować dla siebie i skupić się na istotnych sprawach politycznych. Myślę, że nie powinniśmy się tym zajmować. Co komu do tego, kto mi się podoba? Jestem profesjonalistą. Publiczny coming out był mi potrzebny. Ostatnio Marcin Józefaciuk udzielił obszernego wywiadu Replice. W kontekście coming outów wiele osób zarzuca, że nie są one potrzebne. Polityk wyjaśnił, dlaczego zdecydował się na publiczne opowiedzenie o swojej orientacji. Jak dowiadujemy się z rozmowy, swoim rodzicom ujawnił się w wieku 16 lat. Teraz zrobił to, bo zmusiły go do tego plotki krążące między posłami i posłankami. Twierdzi, że informacja o jego życiu prywatnym mogła być przedmiotem szantażu. Zasugerowano mi, że informacja o mojej orientacji może zostać upubliczniona. Wiem też, że screen z mojego profilu na Grindrze, gejowska aplikacja randkowa, przyp. Redaktor, przesyłali sobie posłowie i posłanki. Nie zamierzam tematu drążyć, natomiast publiczny coming out był mi potrzebny również z powodu takiej presji. Co więcej, Józefaciuk wprost przekazał, że szkodliwe plotki na jego temat już się pojawiły i krążyły w Sejmie.
Do niedawna koleżanki i koledzy z klubu przychodzili do mnie z ostrzeżeniami, że zaczyna się na mój temat plotkować, miałbym rzekomo sprowadzać sobie facetów do hotelu poselskiego. Na pytania dziennikarza o prawdziwość tych pogłosek poseł odpowiedział, że jego aktywność zawodową można w każdej chwili zobaczyć na nagraniach z Sejmu, gdzie czasami siedzi sam w pustej sali. Można mnie zobaczyć na nagraniach z każdego posiedzenia Sejmu, siedzę na nich do końca, czasem wysłuchując o 2 w nocy oświadczeń poselskich przy pustej sali. Tymczasem, żeby zdążyć na trening, muszę wstać o 5. Z ręką na sercu, ja nawet nie mam czasu na seks. Gdybym jednak faktycznie kogoś zapraszał do hotelu, nie powinno to być sensacją, przecież on służy mi w Warszawie za miejsce zamieszkania. Marcin Józefaciuk, kariera. Marcin Józefaciuk to z pewnością jedna z najbardziej charakterystycznych osób dzisiejszej sceny politycznej. Jego wizerunek zdecydowanie odbiega od stereotypowego polityka, ma widoczne tatuaże i kolczyki. Wcześniej przez wiele lat pracował jako nauczyciel, uczył aż 7 przedmiotów, w tym języka angielskiego, wychowania fizycznego, informatyki, fizyki czy etyki. Pełnił funkcję dyrektora i wicedyrektora szkół, a prywatnie brał udział w maratonach i w ultramaratonie, kilkukrotnie w celach charytatywnych, zbierając fundusze na walkę dzieci z chorobami nowotworowymi.